Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem WnorcioX, a to jest pięćdziesiąta próba nagrania tego odcinka. To są różne mapki, ja nie będę ich jakoś pokazywał, myślę, że odkryjecie je sami. Na początku bijemy sobie może na Pipeline'a. Najbardziej, najczęściej możecie mnie znaleźć właśnie na tej mapce. Ciśniemy w dół, w dół, w dół, w dół. Chciałbym wam opowiedzieć troszkę o grze także. Najpierw plus. No gra jest online, jest darmowa także. Jest online, jest darmowa, więc jest bardzo fajna. Przez to trzeba się nigdzie rejestrować, nic w tym stylu. Tylko że... Czekajcie, pauza. Okej, już jestem z powrotem. Powiem wam, że mi muli troszkę na tej mapie. Nie wiadomo czemu w ogóle. No nie? Mapa jest taka, według mnie jest zajebista, bardzo fajne są mapy, wszystko jest fajne, grafika też jest do zniesienia jak na grę online'ową. Co by tu jeszcze powiedzieć? Mamy tak broń, nie jest ich jakoś dużo, ale myślę, że są fajne i każdy znajdzie coś dla siebie. Są granaty, bronie i zarówno jak granaty można ulepszać. Mamy możliwość ataku nożem, którego niestety nie możemy ulepszać. Yy, mamy tutaj ranking taki drużynowy, bardzo fajna rzecz. I od takiego ogólnoświatowego rankingu, co mnie trochę zasmuciło, ale no da się ścierpieć. Jak widzicie, tu mamy życie, znaczy o tu mamy życie. No niby życie jest mądre, ale życie nie jest mądre, jeśli nie ma apteczek. Naprawdę, wam powiem, że życie nie jest mądre, jeśli nie ma apteczek. Niestety, to jest cała filozofia. Bo na, jeszcze jest trochę głupia fizyka gry, a propos komuś strzelimy w stopę i on umiera, a komuś powiedzmy wyładujemy jeden magazynek w łeb, drugi w plecy, a trzeci w pupę i on nadal żyje. Mm, tylko wam powiem, że mi troszkę muli. Sobie zaraz zmienię jakość na gorszą. Tak sobie myślę. I taką simple. Może będzie, no nie, nie muli. To jest po prostu wina serwerów ich, ja to na to nic nie poradzę. Myślę, że mapy sobie odkryjecie sami, nie chcę psuć wam niespodzianki. Nie będę tu jakoś koksił, zwłaszcza patrząc po lagach nie będę tu koksił, chociaż czasami odpuszczają, a znam z życia akurat wtedy mi zamuli, kiedy... Patrzcie, jakie jest sterowanie. Możemy tak, może... Au. Otrzymujemy obrażenia od upadku z wysokości, to jest plus. Lewym przyciskiem myszy strzelamy. Prawym jak klikniemy, to on nam celuje, drugi raz klikniemy, to przestaje nam celować. C nam tak jakby kuca, C znowu wstaje. Jak idziemy i shift nacisniemy, to możemy biegać. Możemy, jak na przykład kucniemy, to tak on podbiegnie znowu yy, kucnie. Możemy co jeszcze robić?
R to przeładowujemy. No nie, tu ktoś strzelał, widziałem, tylko chyba stamtąd. Yy, my jesteśmy, o, tu mamy kontrolę od, od razu. A, jeszcze jakby taki zoom to jest Z. Takie przybliżonko. No nie, takie kiepskie. Mamy tu też y, takie opcje w ogóle tutaj to jest controls, y, y, gdzie jest control. Kurczę, chciałam sobie zmienić options. O, tu będzie third person. No nie, i first person oczywiście lepszy, jak zawsze. Chowamy sobie taby, mamy bronie takie do kupienia. Taka, taka, taka. Myślę, że sobie ją odkryjecie sami. Mamy granat, który sobie kupimy. No to tak. Numer jeden. Nóż. Dźgamy nim, dźgamy, dźgamy, dźgamy. Jest taki trochę głupia teksturka, ale nieważne. Drugi, taki pistolet. Jakby taka broń druga. Nie możecie trzymać, po prostu musicie niestety klikać, to jest takie troszkę według mnie głupie. Co mamy jeszcze? Mamy czwarta opcja, czyli jakiś tam granat, który rzucimy gdzieś. Mamy, o, no nie, no to tak troszkę średnio. Tak, my sobie kucniemy, żeby nikt nas tam off. Kurde bele. Naprawdę jest ciężko, wam powiem, jest ciężko. Jest ciężko być w rankingach. No nie, ktoś nam go zabrał, że tak to się wyrażę. Szukamy kolejnych gostków. Ja ich tu ni cholery nie widzę. Nie wiem, czy możemy otwierać drzwi, nie, niezbyt chyba. O kurde, dostał jeden z naszych. Ja, a może upadł po prostu z wysokości, nie wiem. Już myślałam, że się nie nagrywa. Znowu czemu, nie wiem czemu F P S-y mi zwalniają. Okej, jeden z nich wpadł. Czas na drugiego. To jest wina ich serwerów, to nie jest moja wina, ja nie mogę nic na to poradzić. Tak sobie będę latał po tej mapie. Opowiem wam troszkę też o grze. Jakie są minusy. Jak widzicie, na serwerach często są lagi, nawet bez nagrywania, więc no niestety. Dodatkowo słaby komputer równa się dodatkowe lagi. Co? Ym, nie ma opcji Friendly Fire, e, Friendly Fire, czyli jak strzelimy do naszego towarzysza, to nie dostanie damage'a, ale to jest zarówno taka plus i minus, bo so-, był, widziałam jakiegoś dziwaka, który myślał, że my jesteśmy jego wrogami, chociaż byliśmy z tej samej drużyny, do mnie strzelał, ale oczywiście mi zadawa-, nie, nie zadawał damage'a, bo był wyłączony Friendly Fire. Tak, yy, możemy być snajperem, znaczy to nie ma klas, ale możemy tak sobie ustanowić, że jesteśmy snajperem. Jednak z takim celownikiem, no to snajperem się chyba zbytnio nie opłaca, nie opłaca być, niestety. Yy, zawsze możemy sobie kucnąć, tak jak tamten gość, jak widzicie, on kuca. Nie wiem, gdzie dokładnie jest ich spawn, bo nasz spawn jest tam, a ich spawn może być prawdopodobnie po drugiej stronie. O, teraz mi na przykład i otrzymujemy damage od upadku au wysokości.
Właściwie możemy też patrzeć na niki naszych. Jak znikną, to znaczy, że gdzieś w pobliżu ich ktoś zabił. To to takie logiczne. Wow, ktoś się chyba zabił, niestety. He? Gin! No to tak średnio wam powiem. Zabiliśmy go. Co tam? Co tam? Mamy jedną ten, jedną ten. Zajebiście. Czyli ich spawn jest prawdopodobnie tam. Na szczęście bardzo ci dziękuję, Boże, że mi udostępniłeś, żeby nie było lagów. Wykrakał i się stał pewnie za... Wow, ja byłem w powietrzu. Tak, to są bugi gry. Ale jak widzicie, są kulki. To jest bardzo przydatne. No i znowu lagi powróciły. Ała! Zaraz nam to wyskoczy jakiś kozak i będzie źle, bo my nie mamy żadnego ulepszenia na nasz kochany, mój ulubiony karabinek. Ale zawsze ten ziomek mógł się tu ponownie skampić. Ale na tym Lynx to my ciśniemy, chociaż tak mam czternaście F P S, co mnie w ogóle nie cieszy. Mogę się też oddalić od mikrofonu, to przepraszam, gram bez dźwięku, bo są naprawdę irytujące, to jest wada tej gry też wielka. Dźwięki są potwornie irytujące, naprawdę, bardzo są irytujące. Nie dam wam posłuchać, bo jeszcze coś mi się zepsuje z nagraniem. dziesięć minut odcinka wystarczy. Chciałam wam jeszcze pokazać, jakie mamy dostęp do broni. Chyba to jest ten shotgun, tak mi się wydaje. Tak, to jest shotgun. Ja nie umiem używać shotgunów, ja naprawdę lubię bronie, które zadają mniej damage'a, ale są szybko strzelne, bo to tak strzela. No jak shotgun, no co tu dużo mówić. Strzela jak shotgun. Ym, pod dwój... Nie, czekajcie. Pod trójką mamy główną naszą broń, no i tu będzie nasza główna broń. Niestety. Ale w trakcie rozrywki możemy sobie zmienić. Nie wiem, czy tak latać z tym shotgunem, z drugiej strony nie chcąc jakiś tam stat, ale nie ma, jak mówiłem już, czy tam nie mówiłem, jakichś statystyk takich globalnych. Do snajperstwa tej broni także nie również nie polecam. O, czekajcie, muszę sobie zmienić szybko. Kurde, nie mogę już wybrać. Ale tutaj trochę teraz dopiję, bo możemy przegrać. Shit, strzela do niego. Nie, ja z shotgunem nie umiem, nie, przegramy to. Jeszcze te lagi. Jeszcze raz. O Boże, plecy. Plecy potworne. Ale ja ci pomogę. No fuck, fuck. Niech. Niestety, no przegraliśmy. Nie, wygraliśmy, dobrze. Dobrze. No powiem wam, że shotgun to nie jest jednak broń dobra dla mnie. Uf, wybrałem sobie. Ciśniemy, ciśniemy, tak do rundki, jedenasta minuta będzie bardzo fajnie. Tak, jedenaście minut odcinka jest spoczko, foczko.
No co, bardzo jest fajna gra. Uff, fuck, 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 fuck. Teraz to trochę zrobiłem. Czekajcie, cięcie. Okej, ciśniemy znowu. Znowu popełnimy fail w tym samym miejscu. Okej, a mamy być tutaj. O, fuck off! No nie, widzicie, lagi są naprawdę potworne. Ja nic nie mogę w to poradzić. Wejdziemy sobie jeszcze na jakąś inną arenę, żeby wam pokazać moją ulubioną. Pokażę wam teraz moją ulubioną arenę. No szybciej. Yy, moja ulubiona to jest te Pipeline. Bo my byliśmy na Kranę chyba teraz. Znaczy Crane, Pipe, Pipeline i Crane, jeśli to dobrze czytam. Timbertown jest taki trochę dziwny. Warehouse to jest taki spoczko foczko. Courtyard to jest też fajny, zaraz wam zresztą go pokażę. Chociaż w zasadzie nie pokażę. Napiszcie, czy chcecie z gry jakiś ten. Bardzo wam ją polecam. Najczęściej możecie mnie znaleźć na arenach typu Courtyard, nie, na typu Warehouse, yy, Pipeline i Pipeline i Tower. Chociaż na Tower rzadziej. No to co? Na razie, trzymajcie się, cześć!